Dla Visa zawsze ważna jest, była i jest inkluzywność, wyrównywanie szans, wszelkie takie programy, które powodują, że em, ci, którzy, jak to mawia czasem mój kolega, mają trochę trudniej, muszą dostawać jakieś dodatkowe szanse i jakieś e, wsparcie. Mamy różne programy. Mam taki program, który się nazywa She's Next. E, właśnie wspieramy kobiety, przedsiębiorczynie. To jest program jakby w skali globalnej, e, które pracują nad swoimi biznesami, wymyślają swoje biznesy i dzięki współpracy z nami e, mogą te program, jakby mogą te swoje biznesy rozwijać.
Dla Mastercard wspieranie równości i różnorodności jest jednym z priorytetów naszej firmy. Dbamy bardzo o to, by środowisko pracy były zróżnicowane, ponieważ takie środowiska, które skupiają ludzi różnych, którzy myślą w różny sposób, myślą inaczej, doskonale się uzupełniają i tworzą doskonałe zespoły, które przynoszą świetne rezultaty i oczywiście jakość pracy w takich zespołach jest dużo wyższa, a taki ogólny well-being jest bardzo istotne w Mastercard.
Historycznie rzecz ujmując, była to branża zdominowana przez mężczyzn. Tak po prostu było. W bankach, w instytucjach finansowych pracuje bardzo dużo kobiet i znalezienie każdego sposobu, żeby promować kobiety, żeby pokazywać ich wkład i zaangażowanie w tą branżę, według mnie jest konieczny i kluczowy z tego względu, że tych inicjatyw po prostu do tej pory nie było. Więc nie da się też jakby wyłuskać, czy też wyostrzyć trochę spojrzenia na kobiety w tej branży, jeżeli nie będzie takich rankingów jak ten.